Okej, witajcie, ja jestem Zirael, ze mną jest dzisiaj Diagoras.
Cześć, witam.
A to są wirtualne kluby w FIFA czternaście i jak widzicie, zmieniła nam się trochę nazwa. Postanowiliśmy założyć nowy klub, tak tamtym nam nie szło za bardzo, mamy nadzieję, że nowy początek będzie się równał nowym sukcesom.
<laughs> Oj nie, nie, to jest głupi tryb po prostu.
I... To, tu wszystko jest głupie. Począwszy od zawodników.
Nic nie działa po prostu. Pierwsze nie widać na ilu się gra. Już graliśmy na siedmiu, ośmiu, czterech, pięciu, a my cały czas jesteśmy we dwójkę.
No, to jest właśnie to, że nie można sobie zdecydować, tak znaczy decydować. Nie można sobie wyjść, tak jak my wychodziliśmy właściwie, jak mieliśmy więcej, większą ilość przeciwników w poprzedniej, poprzedniej odsłonie gry.
Podobno tam można sobie ustawić jakiś limit, ale nie. Może, może następnym razem to ustawię.
Może. Dobra, teraz mamy ich właściwie na nie wiem ilu. Nie wiem, czy dalej, czy jest ten limit, czy jest to pięć minut, ten timer pięć minut.
Też właśnie nie wiem.
Bo to mnie bardzo ciekawi. Bo...
Nic nie jest jasne.
No właśnie. Nic nie wiemy, tak już byśmy mogli atakować. O, off.
Sorry.
To za strzał. Te...
To był strzał?
Tak.
Myślałem, że to było to cięte podanie.
Nie. Co ty? Cię cięte podanie, no widzę, że nauczyłeś się czegoś ze swojego poradnika.
Daj spokój. To jest drugie gówno.
Item, item. Wiesz, płacą to wymagają.
<laughs>
Bierz to! Strzelaj! Jeszcze raz!
Dobra, jest rożny. Rożny równa się gol.
Nie.
FIFA, sorry.
No nie. No patrz.
No zobaczysz.
No patrz.
No akurat dośrodkowałeś na koale, ale jakbyś dobrze dośrodkował, czyli normalnie, a nie jakieś wkrętki.
Nie wiem, to nie była wkrętka, nie wiem, dlaczego on dośrodkowywał lewą nogą. Już myślałem, że nie zagwiżdży.
Jezu, myślałem, że nie ma spalonego, W T F.
Takie, ej, serio!
No taki lekki był, no.
<laughs> Nie, no minimalny. Ja bym tego nie gwizdał. To była sytuacja sporna. Nieważne. Co ty robisz?
Aaaa!
No już, już.
Weź się, jed... Weź się nie denerwuj na to. Po prostu aaaa!
No czemu? No przecież to jest bardzo porządnie zrobiony tryb i w ogóle nie, nie widzę tutaj żadnych... No nie miał tego zbierać!
<laughs>
Nie wiem, czemu to zebrał.
Stoję sobie, czekam na piłkę, wbiega Zirael.
<laughs> Moje! Nie oddam.
Cześć, chcę tylko piłkę. No!
Hmm.
Mm. Dobrze. O, dobra kosa. Tylko...
Kontuzja nie, myślałem.
Myślałem, że się szybciej pozbiera koala. Strzał i bramkarz. Ej. Za dużo broni ten ich bramkarz. Jak na wirtualne kluby.
Znaczy to był kijowy strzał, no ale...
Cicho. Finezyjne musi wejść.
Ta, a, tak, tak.
No, nie ma. Nie ma, że nie wchodzi, wszystko wchodzi.
Boże, co tam się dzieje?
Jeszcze raz.
Szarpnęło mnie chyba powietrze.
Czy to ważne, to cię szarpnęło? Mm.
<laughs> Jezu, sorry!
Spoko. Spoko, nie, spoko.
Nie, koala się uczy, sorry.
No ja rozumiem. Tęsknię za, sza za Szaszą trochę. Za Szasza...
Sza, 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 sza.
Szaszą. I za Józefem, bo oni umieli.
Też... Tak, bo oni właśnie umieli.
A i...
Ajo.
Oj, patrz, i biegnie to. Biegnie to takie przez pół boiska.
B T F! But, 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 T, butem F.
B T F? Maszuję w butem.
W ogóle wiesz, że F to jest wybranie bramkarza?
Co?
No.
Wow.
Też się dowiedziałem to, robiąc mój poradnik.
Czym... Myślałem, że robiąc poradnik, to ty już wiesz, co o czym piszesz.
Nie, nie, to się uczy człowiek.
<laughs>
B T F! Butem F!
Butem zmieniasz bramkarza, rozumiem.
Nie rozumiem.
Ta.
Nie piszesz Q W, tylko piszesz jakiś modyfikator strzału finezyjnego, tam wystawianie się zawodnika, podanie prostopadłe.
Nie. To jest... Yy, podanie prostopadu i wystawienie się zawodnika.
Nie, to jest wystawienie się zawodnika i podanie prostopadłe.
No tak. Ja wiem, ale chodziło mi o Q samo.
A to nie...
Wow. No prawie. Jeszcze raz. Teraz faul. Powinien być faul, bo za łatwo to przejąłeś. <laughs> Dobra, to mamy faul.
Boże, się położyłem, na mnie wpadł przecież.
Makun. Ale te faule tutaj są tak... W ogóle kartka za takie coś. Ja bym za to nie dał kartki. Bo to nie było na kartkę. To było na ostrzeżenie.
Ja się absolutnie zgadzam.
Okej. Nie wiem, jakim cudem to... Nie wiem, czemu to nie poszło górą, ale nie wiem, jakim cudem tam to w ogóle doszło.
Bo tam musisz kliknąć jeszcze wystawienie się zawodnika.
Ale kliknąłem. Znaczy właściwie to trzymałem. Więc to jest wyższa szkoła jazdy, to już w ogóle powinno wejść. A.
<laughs>
To by było dużo łatwiejsze, jakbyś pisał poradnik na padzie, nie? Znaczy na pada. Czy musiałbyś pisać to samo?
Nie, właśnie ja bym chciał... Znaczy ja ochrzaniłem gola za to, że robili napada. Że ja chciał, żeby to było dla wszystkich, a nie tylko dla padowców.
No, a ty jesteś klawiaturowcem i tylko na klawiaturze.
Padowiec to brzmi jak taki z trądem ktoś.
Co, padowiec?
No.
Dzięki. <laughs> Fajnie widzieć, że mam trąd.
Plus.
Normalnie odpada mi wszystko. <laughs> Takie tam przyjęcie.
Do przodu, Zirael! O. <laughs> Spowolnienie tempa gry. <laughs>
O nie, <laughs> kurde, krosowałem. To, że on skręcił, to było właśnie krosowanie. Tylko nie, nie zaskoczyło. Czysto. No cóż, no to spowolniłem trochę tą grę, nie? Mogłem...
Bardzo, przebiegłeś całe boisko.
Nieważne. Masz.
Gdzie?
No właśnie nie wiem. Wiem, że ja byłem, ale... Mm, dobra, jednak...
A, byłem, dobra.
Jednak trochę. Już myślałem, że ta gra jest taka głupia i stwierdziłem, że ja jestem na spalonym, więc ty też musisz być automatycznie. Opa.
Solidarność.
No. Coś w tym jest. Aj.
Plus jeszcze będę miał piłkę, zobaczysz.
Tak, nie wątpię. Ty masz ciągle piłkę, tak właściwie.
Good.
Jak już mamy piłkę, to ty ją ciągle masz. A, co za defending.
Nic nie zrobiłem.
To było właśnie spowolnienie tempa gry. Dobra, możesz mi tam... Nieważne.
Okej.
Może mi tam... Po, po ten... Kurde, nie wiem. Szukam słowa. Zaszczycić piłką, cokolwiek. Bo...
Co zrobiłem?
Mm, skończyłeś połowę chyba. Kiwana United.
A!
<laughs> Trybut dla product placement.
Product placement.
I właśnie, my im powinniśmy płacić za to.
Nie, właśnie ja mówię, nie, Kiwano to jest owoc. I to jest super reklama, super gry, która wyszła na Androida.
Dla owocu. Której super, bo były dwie. Znaczy jedna jest bardziej super dru- od drugiej.
Jedna jest bardziej super, ale jest bardziej wymagająca. Jak ktoś ma super kompa, właściwie super telefon, no! To możesz sobie kupić płatną wersję H D, w której jest blur.
Albo super tablet. Dobra, ale już nie ten. Już nie, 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 nie. Product placement nie reklamuj. Nie na moich filmach. Ja nic z tego nie mam.
Tam jest takie, tam jest super kredyty zrobione w super interaktywnym menu e, i jest tak,
Plus do tego Diego też jest w kredytach.
tak jest ten special thanks.
Y
I tam jest mój nick i moje nazwisko i wszystko.
tak, a, a gra się nazywa Grand Pass Table, jakby jeszcze ktoś się tutaj w ogóle zastanawiał, o czym mówimy.
Super gra.
No bardzo.
Super newsy na Indie World, super serwisie o grach niezależnych.
<laughs> Nie. O, o super grach niezależnych. <laughs> Powinieneś dodać.
Tak.
I w ogóle wiesz, że będziemy mieli koszulki? Na P G A?
Tak? No to fajnie.
No.
Te same co były na Pyrkonie?
Nie wiem. Wyprane w Perwollu. Nie, będziemy mieli jakieś. Jeszcze nie, nie wiadomo jakie, ale będziemy mieli. Mm. Serio.
A se jaja robią. Taka piłka doszła, nie wierzę. To jest spowolnienie tempa gry, to jest jedna piłka przez całe boisko.
No. Strzelaj! Wow. Może gdyby ci nie trzymał.
Jakby mnie nie trzymał, to by inaczej ten strzał wyglądał.
I patrz.
To miała być bomba.
Takie wyszło prawie, prawie że lob.
Widziałeś to?
Tak. Pro. Co, co to pozabierał? Oj. I patrz, od razu traci fokus.
No właśnie.
Nie ma pił... <laughs> Nie ma piłki przy nodze, traci fokus.
Ręka.
Nie. No. O.
<laughs> Worth it.
Nie no, teraz już...
Kurde, tego już nie dosięgnę.
Hmm. Clever one. O!
<laughs>
To w ogóle było na dobieg, jak coś.
Ale piła.
Zauważyłem, że to też zwykłe podania lubią przychodzić tak między wszystkimi. Nie muszą być na dobieg.
Mnie?
Klimowicz!
Dla, za co mi?
Nie wiem, może za tamtą kosę. O, za tą.
Nie.
No.
Widziałeś jakąś kosę?
Nie. Idea idealnie na główkę, tylko nie, do, nie doszłaś.
A! To za mała jest.
No.
Koala.
<laughs> Koala.
Za mało. Za mało.
Być tym bramkarzem! Myślałem, że ci się zmieni, tak wiesz.
Drop the bass.
Drop the bass. O. Piłka do nikogo doszła, do nich. Dobra kosa. Prosto w piłkę.
Powinny być wybuchy, jak się trafi.
Tak. A jak żółta, to co? To fanfary.
Jest takie ten.
<laughs> Aplauz albo...
No, bo aplauz. Jest taki ten.
Albo takie dan, dan, dan. Albo boo, you suck!
Takie. <laughs>
No nie podał.
A.
Zareagowałem z tym podaniem trochę za późno. Zapomniałem, że tu trzeba mieć refleks szybszy od, wiesz, w ogóle od tego, co się dzieje. Prawie! Aj.
A! A!
To był, to byłby gol raczej.
No! Ta.
Nas tam było trzech.
Strzałami.
Ale tam, nas tam było trzech.
Myślisz, żebym podał?
Byś podał?
No chyba ta.
Właśnie. Mi byś nie podał. Zwłaszcza tobie. <laughs>
No co on robi?
On teraz bronił piłki, żeby z gracją wyszła na aut. Wow, rzucił się. Prawie. Hop. Mm.
Nie wiem, jak długie musiał mieć nogi, żeby tak mi tą piłkę ściągnąć.
Dość długie. Wystarczająco długie. No co? Piłka!
Piłka. Takie płaczą i płaczą.
No. Dokładnie. Nie wiem, co tu się dzieje w ogóle z tą grą.
Dobra, idziemy jakieś super off.
No można iść. Wow. Masz. No mogłeś nas...
Nic nie zrobię, jestem za, za szybki na tą piłkę.
No ja wiem, chyba ta piłka jest za wolna dla ciebie. No nie, no skręciłbyś. Hmm. <laughs>
<laughs>
Okej.
Trzymaj dół, zbijaj po skosie.
No, no to prawie. Znaczy wiesz, bo on nabiegał na tą piłkę, on nie mógł inaczej uderzyć.
A. Zmylił mnie.
Obrońca. Dobra. Kontruj to. Weź tam broń, bo jest osiemdziesiąta siódma.
Tak go zrobiłem. <laughs>
Nie wiem, do góry. No to mówię, że weź to broń.
Nie.
O.
Nie.
Co, inauguracja z remisem?
Nie mów hop.
Hop.
Widzę, że na szczęście ich strzelają tak samo.
No. Ale przynajmniej trafiliśmy na dwóch, więc jest jakaś sprawiedliwość tutaj.
Tak?
No. To mi się wydaje. Eee, <laughs> co, co za skoki? Wow!
No, mm, a to podanie, co tam niby było, ale nie było. Pada muszę nowego kupić, bo on nie, nie łapie za każdym razem, jak naciskam. A na klawiaturze nie mogę grać, niestety. Chyba że mi kupicie klawiaturę.
No, myślę, że może nas stać.
Myślałem, że on to będzie piąstkował. Do tyłu.
Właśnie przez chwilę też tak.
Koniec.
O Boże, nie, jaki nudny mecz.
piętnaście minut meczu. Bez żadnych przerw, bez niczego.
Nic się nie działo, nic absolutnie.
Ten co śpi. Serio.
No ten co śpi, co?
Nic. Nasz bramkarz miał osiem cztery. Bramkarz chyba zawsze ma.
Ej, pięć strzałów, pięć celnych.
Ej, u nich ten gościu stworzony, jeden, miał osiemdziesiąt jeden, a drugi osiemdziesiąt cztery, z tego co widzę.
Hmm. Hmm.
Więc y, jest dobrze.
No, ale w sumie
dwadzieścia dwa przejęcia.
taki super jakiś, żeby wpadł gol. Nie, miałem jedną, ale... Eee, to taki.
No. Także to by było na tyle w tym odcinku Wirtualnych Klubów. Ze mną grał dzisiaj Diagoras.
Dziękuję.
Ja również dziękuję, mam nadzieję, że wam się podobało. No i trzymajcie się. Cześć.